Więc jeszcze mam pomysł na jeszcze jedną serię.
No dawaj, jaki?
Znaczy to nie musi być seria, może być nawet,
No, dawaj.
że posłuchaj, że pułapki, że będziemy robić, pokazywać ludziom pułapki, a oni i na przykład jak je rozbroić itp.
No dobry, dobrze, a co wy o tym sądzicie? Napiszcie w komentarzach, bo ja już to zacząłem nagrywać jak coś. <laughs> Ty, mi się miecz kończy, mam 4 użycia, ja pitole mało.
No.
Dobra, cześć, witam was. Dzisiaj sobie, słuchajcie, wielki dzień, piąty odcinek, ostatni, bo dużo osób też nie chciało tej serii, więc dzisiaj, słuchajcie, kończymy tej. Podobno, o, główka mi nie... Ej, co mnie zapaliło? Gościu, ratunku, pomocy, bo się chata spali. Słuchajcie, dobra, to dzisiaj wracamy do normalnego świata. I wiesz, jaki ja miałem plan na ten odcinek?
Nie.
Taki plan, że najpierw odwiedzimy, słuchaj, wszystkie miejsca, w których byliśmy w tej serii, żeby sobie po raz ostatni je zobaczyć i potem wskakujemy. I na końcu statystyki. Więc dobrze, to jest nasz domek, jeżeli ktoś nie wie, prawda? Tutaj najwięcej czasu spędziliśmy. Ej, ja mam 3 serca. Tutaj mamy most, który ja zbudowałem. No nie? Tutaj był piglin, to tutaj też taki mini mostek. Dobrze.
Jej!
Co?
Siema. Ała, zapomniałem, że nie mam zbrojki.
Możesz tutaj przyjść do mnie, albo się teleportnąć. Tutaj mamy również kontynuację tego, słuchajcie, naszego pięknego tunelu. No i co, słuchajcie, to, że to już będziemy kończyli. Jeżeli, słuchaj, jeżeli się da pobrać ten świat, to pobierz, dobra? Ja go chętnie sobie wezmę i go dam ludziom do pobrania, dobra?
Mhm.
A gdyby się nie dało, no to szkoda. Ty, coś mi się tak zlagowało, śmieszne. Dobra, tutaj się tunel kończy, niestety go dalej nie zbudowałem. I tego typka, cześć. Ty, one latają? Ale jajca. Dziwne. Jaja jak berety normalnie. Dobra, wracamy. No i co, słuchajcie, teraz pokażę wam jeszcze taką jedną fajną miejscówę, w której również w tej serii byliśmy, prawda? Czyli...
No, chodzi o bastion?
Jaki bastion?
A nie, bo nie, ty w bastionie nie byłeś.
A ja nie... <laughs> A, ale skoro ty byłeś, to ty też tutaj jesteś częścią tej serii, więc też możemy pokazać, jak gdzie jest ten bastion, to też pokażemy, bo nikt go nie widział.
To chodź do mnie.
I pokażę również jeszcze nasz portal, na którym zaczynaliśmy naszą serię w ogóle, co? Poczekaj, no dobra, no.
Nie no. Jesteś?
Jestem.
To chodź.
Parkurowiec, ciacho.
Najpierw idziemy do spaczonego lasu.
Ty, bo ja mam mało HP, 2 serduszka i mało jedzenia. Nie, 1,5 serduszka już.
Ła. Chodź, idziemy do spaczonego lasu.
No i się zabiłem.
Serio.
Możesz teleportnąć. Dobrze, no, dawaj, zboczony las.
Spaczon.
Wow, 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 spadłem, Enderman. Dawaj, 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 tepaj.
Serio.
Tepaj, tepaj, dobra, jestem. To gdzie ten sflaczony las?
Ja tu się to zaczyna przesuczyć.
Co tu mamy? Jakaś dziura. Wow, tu na tym piasku dusz się bardzo wolno chodzi.
Tutaj mogą być gasty. No.
Ej, coś to ja cheatów do skakania nie mam. Ja nie wiem, jak ja skoczyłem tyle. Wow, ej, serio, poprawiłem moje wyniki parkurowca. No siema. Ej, żyję! XD, dobra, wskoczę do lawy, dawaj. Bo ja chcę mieć cały HP. No dobrze. No to co, dawaj, lecimy, bo ja chcę ludziom pokazać wszystko.
Dobra.
Ej,
Dobra, to jest to chyba.
to powiedz, gdzie my idziemy? To też w tytule mogę też napisać. Gdzie to idziemy?
Do bastionu.
Do bastionu, dobra. No nie spadłem. Kurczę, no.
Nie jestem pewien, w którą to dokładnie było stronę.
Mogę wyjść? Ej, pomóż wyjść.
Nawet nie wiem, gdzie ty jesteś.
<laughs> Za tobą. Dobra. O nie.
A, tam jesteś, widzę. Masz.
Dzięki. O, ja spadałem. Dobra, no i gdzie ten
Dokończy się.
Zubo!
<laughs> Dokończyłem to, co zacząłeś. Haj, widzisz?
Ej, no, to PvP jakieś. No, po co mi to?
No to potem, na tym serwerze potem powstanie PvP.
Tak? Parkour, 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 normal.
Przecież ty nie potrafisz parkoura.
A tak w ogóle zapowiedź już mam, bo dużo osób pyta, ja mam, słuchajcie, nowy serwer, na którym będzie Shedwarsy. Moja minigierka, no niech mnie weź mnie tepnij do tego bastionu już. TP, TP. TP. Dobra, no i to gdzie mamy?
Właśnie nie mogę go... Oż ty. Serio?
<laughs> Nie no, sorki. Spadłem za tobą. To musimy wrócić normalnie.
Czemu nie mamy w tej chatce pifi? Albo wiesz co, do bastionu pójdziemy za chwilkę, skoro już tutaj jesteśmy, to pokażemy ten portal początkowy, gdzie zaczynaliśmy, co?
A może jeszcze pokażemy parkura zrobionego przeze mnie.
No właśnie. Ja się 180 uczyłem normalnie. Pierwszy raz na nagraniu, nie. Nie wiem, ja się naprawdę, ja mi wychodziła mi nawet podwójna mi wyszła. Ej, gdzie portal? Portalu nie ma.
Bo go zniszczyłem.
Cs. Dobra, to słuchajcie, nie pokażemy wam początku.
No i tak kończymy serię.
Nie, ale tutaj, słuchajcie,
A. Dobra, jest!
<laughs> tutaj, słuchajcie, zaczynaliśmy naszą serię. Dokładnie ja stałem sobie, słuchajcie, tu, o, tutaj gdzieś, chyba tutaj gdzieś ta skrzynka i mówiłem, cześć, witam was w pierwszym odcinku nowej serii.
Ech.
Dzisiaj sobie z Zubą lecimy do Netheru. Ty, a i mi się miecz zniszczył. Dzisiaj sobie, słuchajcie, pierwszy odcinek lecimy sobie do Netheru, no nie? I będzie normalnie piękna seria nowa. No, tak się zaczynało, ale dobrze. My musimy... Ty! To my już tam do tego Netheru nie wrócimy, hehe.
No wiem. Spróbuj doskoczyć tu, gdzie ja.
Ej, to weź mi, jeżeli możesz...
Ej, na 3-4 będziesz klaskał, okej?
Możesz mi... Poczekaj.
Ej, ale posłuchaj, ja słyszałem taką przepowiednię, że jak się klaśnie, to wtedy będzie dzień.
O! Skoczyłem.
Dobra. 3, 4. Musisz klaskać.
No klaskam. A.
Nie.
<laughs> Ej, czy mogę na chwilę kreatywny tryb?
Nie.
Wiesz po co? Bo chcę tutaj ten portal, bo ja chcę pokazać no, ten początek serii, bo to jest i tak ostatni odcinek, więc potem...
No. Nie. Nie.
No to jak? Możesz tutaj dać ten portal?
Nie.
No to jak?
No mówisz tak któryś raz, no to jak? Nie.
Ej, co tu command block robi?
I jakby co, być może ten serwer będzie jeszcze przez jakiś czas dostępny dla widzów, ale to będzie serwer Adventure z różnymi zadankami, jeśli się oczywiście wszystko uda.
Dobrze, no to słuchaj, mogę do tego netheru wrócić?
Nie.
Ej, ale to seria nether. No to jak?
Dobra. No, skończymy odcinek.
Co już?
Mi się coś zdaje. No tak, już.
Ej, no nie rób sobie żartów.
Możemy zrobić, ja zrobię coś, czego na razie nie pokazuj widzom. Znaczy ja jestem teraz na kreatywie, nie pokazuj na razie widzom i za chwilę to będzie kończyło nasz ten.
No dobrze, więc słuchajcie, teraz pokażę wam na sam koniec. Ej, da się stąd jakoś wyjść? Ej, czy możesz mnie tepnąć?
Gdzie ty jesteś?
No, w jakiejś zagrodzie. I tutaj nic nie mogę zniszczyć.
Dzięki. No i dobrze, słuchajcie. Teraz na sam koniec tego odcinka ostatniego chciałbym wam powiedzieć, że to jest piąty odcinek tej serii. O, więc słuchajcie, to jest już piąty, ostatni odcinek tej serii. Mam nadzieję, że się seria wam spodobała i tak jak widzieliście, jesteśmy w normalnym świecie, więc takie jak były zapewnienia, takie się sprawdziło, więc mieliśmy skończyć, jak będziemy w normalnym świecie, jesteśmy. I teraz widzieliście ten portal, który zbudował tam Zuba. Widzieliście Opsa, więc to nie jest cheatowane. I słuchajcie, pamiętajcie, że byliśmy tam na tym oceanie, prawda, Zuba? Halo? Halo, Discord coś się przyciął. Dobra, w każdym bądź razie, słuchajcie, chodzi mi o to, że byliśmy na tym oceanie, widzieliście, więc tam byśmy się tepnęli, a że zginęliśmy, no to już potem, <laughs> no trochę przykro, więc tutaj jesteśmy w normalnym świecie, to wszystko Zuba robi na kreatywnym wcześniej sobie, no nie, ale ja, słuchajcie, chciałbym wam tylko powiedzieć, że po prostu udało się nam, słuchajcie, wrócić do tego normalnego, cześć Zuba, do normalnego świata, no nie, więc jestem zadowolony, że się udało, ja mam pół serca XD. No a więc słuchajcie, będziemy kończyli, mamy 10 minut, trochę taki krótszy odcinek, ale tamten był troszkę dłuższy. Bastion wam nie pokazaliśmy, ale ogólnie widzieliście, gdzie zaczęliśmy serię i gdzie ją skończyliśmy w tym samym miejscu. Nie myślałam, że ona się tak skończy, ale tak się skończyła. Ale pamiętajcie, że również, słuchajcie, udało się nam, słuchajcie, wrócić do normalnego świata. Za tego Game Rule, Keep Inventory przepraszamy, ale no, myślę, że tak by było po prostu łatwiej. Jeżeli mam dostęp do takiej komendy, chciałem sobie po prostu zobaczyć. Poczekaj, napisz mi seed, please. Jeżeli Zuba napisze, to będziecie mieli seed do tego świata, bo tutaj widzicie, mamy jakąś tam lodowiec. No i dobrze, co was może interesować na sam koniec? Statystyki. Czas gry, ile graliśmy? Prawie 4 godziny, to znaczy ja tego nie chce mi się tego liczyć. 3, 51, no około 4 godzin. I myślę, że dosyć dobrze. Tutaj macie statystyki, ja ich wam, słuchajcie, całych nie będę czytał, bo to była lektura na cały dzień. Takie się, słuchajcie, prezentują statystyki moje, Zuby nie. Zobaczcie, ile mamy tutaj rzeczy. Tutaj mamy jak ktoś wydobytych razy zepsute, wytworzonych, użyć, podniesionych, upuszczonych. I tutaj, jak widzicie, słuchajcie, macie wszystkie rzeczy, no nie, prawda? My tutaj wytworzyliśmy chyba na tym świecie. I stworzenia. Płomyk, gaz, hoglin. O, hoglin mieliśmy. Kostka magmy, co? A, kostka magmy? Nie wiem, co to. Gracz! Gracz zabił, ty zabiłem.
A kto to jest gracz? Zuba? Nie wiem. Co to jest gracz? Gracz zabicie. Nie wiem, więc słuchajcie, tak się prezentują statystyki od ostatniej <laughs> śmierci na minutę dopiero, więc mam nadzieję, że ta seria się przyjęła i była bardzo fajna, jeżeli...
Ale jeszcze jej nie kończymy.
Co? Ale powiedz, możesz mi seed napisać?
Jeszcze jej nie kończymy.
Bo jak ja wpisuję komendę seed, to mi wyskakuje, że błąd. Nie mogę. Nieznana lub niekompletna komenda. Seed, no wiesz jak.
Nie, na razie nie.
Bo byśmy widzom podali seeda, nie?
Mhm.
To jaki jest ten seed?
To będzie chyba najlepsze zakończenie jakiejkolwiek serii.
A powiedz, ale miałeś seeda, więc my sobie teraz jeszcze, słuchajcie, dosłownie chwilkę pogramy na normalnym świecie, dlatego, ponieważ już, słuchajcie, mamy, powróciliśmy do normalnego świata tak jak mieliśmy, prawda?
Mhm.
No właśnie. Więc teraz sobie możemy jeszcze chwilkę parkura poprzechodzić i co? Ale podaj seeda, bo będziecie tutaj pisali w komentarzach jaki seed, jaki seed, jaki seed, jaki seed i tak dalej, a ja nie wiem jaki seed, widzicie, że... Więc możesz sprawdzić?
Dobra, weź poczekaj.
No sprawdź.
Stój. Chodź tu. Chodź tu.
No tylko mi sprawdź seed. No.
To za chwilę. Poczekaj, masz tak. Masz to.
No.
To.
No.
To.
No.
To i to. Ubierz sobie.
Ty, ale poczekaj.
No i masz jeszcze to.
Czy ty chcesz tym skończyć serię? Dobrze rozumiem? PvP?
Ta.
To poczekaj, jeszcze stop, bo coś... Ja mam mało serca, ktoś.
No to masz jedzenie przecież.
Dobra, ale jeszcze coś chciałem powiedzieć, jeżeli tak chcesz zakończyć tą serię, tak? Że PvP.
Mhm.
Tak?
Ale na ręce mini. Nie no, żartuję. W miasteczku będzie PvP.
Okej, ej, to możemy się tak umówić, że ten, kto przegra walkę, ten dziękuję za oglądanie tej serii.
Dobra.
Dobra, i ten się pożegna z widzami, że...
Ale przecież dostałeś rybę.
To rybą się mam czuć?
Się, no. No!
Poczekaj, stop! Jaki to ma uderzenie 3? Ty, ja mam całe HP.
Ja też! O co chodzi?
Ja tą rybkę zjadłem.
Co? Dobra, stop.
Ej, ale jeszcze podaj seed, bo będziemy tak kończyli, że ten, kto przegra, to wiesz. Podasz?
Mhm. Tak. Tym możemy się bić.
Dzięki.
Oż ty kurde.
To podaj tego seeda jeszcze na sam koniec. Ja chyba No to sprawdzisz.
Ja nawet nie wiem, czy go mam. Ej, ile masz serc?
2, 1,5, 1, 1, pół.
<laughs> XD. O nie, o nie, o nie!
Zginąłem.
Jest! XD, a ty mi zabrałeś.
To ja się będę musiał... Dobra, to ja się pożegnam.
Ej, prawie mi się diamentowy miecz skończył.
Dobra, to jeszcze tego seeda wpisz, pałka s e e d. Masz?
Poczekaj.
To na czacie się powinno wyświetlić. Ja zginąłem, więc ja się pożegnam.
Dobra, masz? Widzisz go?
Poczekaj, muszę się chyba odrodzić. Nie.
Dobra, to teraz w montażu zmontujesz tak, że będzie widać tego seeda.
Dobra.
Ten seed jest taki.
No.
692
Poczekaj, 6, 9, no.
491
No to napisz na czacie po prostu.
3. Dobra.
To ja nie będę musiał, a zresztą, no, to nie będę musiał montować tego. Napisz, tutaj będziecie go mieli za chwilkę. Dobrze, to tak jak się umawialiśmy, ja zginąłem, więc ja wam dziękuję bardzo za oglądanie tego filmu. Dziękuję wam za tą całą serię. Do usłyszenia w kolejnych filmach. Tylko niech Zubo napisze i wtedy powiem uroczyście, uwaga, z honorem. No dawaj, dawaj. O, no, tutaj macie seed. Poczekajcie, bo trochę słabo widać. No, tutaj macie seed. No nie, możecie sobie na nim zagrać, jeżeli wam się tak podoba, po prostu zrespicie się tutaj, koło tej wioski. Idealny seed, tam jest lodowiec, tu macie wioskę, nether też fajny, więc ja wam bardzo dziękuję za oglądanie i uroczyście dzięki za oglądanie. Cześć!
Siema.
Dawaj, dawaj, chyba. Ekran końcowy.
Ile masz serc? Aha! Jest! Aż miałem jeden bąbelek.